Jestem. Nie odzywaliśmy się długo. Środa u nas dzisiaj. Słuchajcie, no standardowo się nie odzywamy, no bo o czym tu gadać, więc się nie odzywamy, chociaż dzisiaj mamy wam trochę do powiedzenia. Jest środa u nas, 20 po 19. Zawiozłam właśnie Olgę na trening na 19. Wpadłam do domu. Łukanio z kimś tam przez telefon trailuje, więc mu na razie nie przeszkadzam. No ale słuchajcie, zrobił się problem. O, ale zanim wam powiem o problemie, to wam powiem, co przywieźliśmy sobie ze zjazdu weekendowego. Patrzcie, taka psia psiocha z mniamniochą, widzicie? Naleweczka, kamperówka. Powiem wam, jakim smaku jest. Smak eliksiru kusi sam, a z tyłu jest cynamonowiec loro z wyspy Camiguin, miód, wino, korzenie i zioła. Słuchajcie, było chyba 4 smaki. 3 żeśmy próbowali na miejscu, bo nam właściciel polał, a ten sobie wzięłam do domu. Jeszcze go nawet nie otworzyliśmy, zobaczcie, bo nie było kiedy, bo oczywiście robota, robota, dom, robota. W ogóle dopiero dzisiaj jest środa wieczór, ja dopiero ostatnie pranie z weekendu wstawiłam, bo trzeba było uprać też i kurtki narciarskie i spodnie, ze względu na to może nie były jakoś umorusane, ale słuchajcie, śmierdziało ogniskiem, więc musieliśmy to wszystko poprać, więc ja jestem na etapie prania, na szczęście już dzisiaj skończyłam. Także przywieźliśmy sobie tą naleweczkę, będziemy próbować. W ogóle jeszcze nawet przyczepy nie posprzątałam, więc muszę też się wziąć za tą przyczepę, a nie chcę. I gaz nam się skończył, musimy sobie jedną butlę zamówić. Już nawet pytałam o propan czysty. I wiecie co? Słuchajcie, i co wam chciałam powiedzieć? A, słuchajcie, jaki mamy problem. Problem się zrobił taki, że mówiliśmy wam wcześniej, że planujemy zmienić samochód. No ale to były takie gadania, my to dużo gadamy, mało robimy zazwyczaj, to jest takie nasze gadanie o niczym, nie? No ale Łukaniu puścił ogłoszenie z ciekawości. No i wyobraźcie sobie, że przyjechał klient i kupił. <laughs> Więc jak kupił samochód, no nie myśleliśmy, że ktoś przyjedzie i kupi. Więc jak sprzedaliśmy my Hondę, to zostaliśmy w ogóle bez samochodu. Także weekend przed nami, no niestety chyba nigdzie nie wyjedziemy, bo nie mamy ciągnika, a nie kupimy go na szybkiego. Co tam, Szymek, się tak na mnie patrzysz? Co? Gadam do siebie? Szymon patrzy się na mnie jak na idiotkę. No, w sumie to się prawie nie pomylił. <laughs> I wiecie co? No i teraz Łukanio siedzi, szuka ogłoszeń, szuka samochodu do kupienia, bo jest w czym wybierać.
No i zrobił się nam problem, bo nie spodziewaliśmy się, że tak szybko sprzedamy Hondy, więc nie szukaliśmy żadnych samochodów. A teraz trzeba będzie na gwałt szukać, bo po pierwsze sprzedał samochód, którym sam jeździł, a po drugie nie mamy czym czochrać naszej przyczepki. Także na cito teraz kupuję. Ale słyszę, że skończył gadać, więc idę do niego, to odezwiemy się teraz we dwoje. Tylko idę po patyka was przykleić, bo trzymam w ręku i już mi powiem wam, że mnie ręka bardzo boli. Także idę do Łukania, bo słyszę, że skończył gadać. No jestem z powrotem. Wkręcam was na patyka, słuchajcie. Ale nie radzę sobie.
Co napisał?
Pokaż. No. Pokażę wam, jaki samochód oglądamy. Taki, o taki.
Nie widzę.
<laughs> Nie widać? Widać. A tu o, pieniądze za sprzedaż Hondy. <laughs> Także trzeba dołożyć, kurde, dołożyć trzeba, bo chyba nic nie kupimy za te parę groszy, ale parę groszy, a tyle rozkoszy. Słuchajcie. Kurna, no powiem wam, że nie mogę was tu wkręcić jakoś. Lewa jestem. Słuchajcie, jeżeli chodzi o merytorykę naszych wypowiedzi, no niestety nie ma jej.
To ktoś napisał coś?
Nie, tak mówię, bo tak niektórzy myślą, tak, nie mam o czym gadać, to tak trochę pogadam o tej merytoryce.
Nie masz o czym gadać.
Ale nie, powiem wam teraz właśnie, uwaga, idzie news merytoryczny. W lodówce w przyczepie na dole nie można trzymać na płasko czubkiem do drzwi wina, ponieważ lodówka się nie domyka i ona się zamraża. To tak ze spraw merytorycznych. Trzeba po prostu wkładać nie butelka wysoka. Zresztą wino to akurat każdy ma butelkę wysoką. Nie, no za chwilę się do was wrócę, tylko sobie to wkręcę, bo nie radzę sobie, słuchajcie. Łukaniu jest.
Siema.
Siema, siema.
Szukam tego samochodu, nie mogę go znaleźć.
Siemano, siemano.
4 godziny głowa mnie boli już.
No, niepotrzebnie ogłaszałeś Hondę, to byś się nie sprzedała, to byś nie miał problemu i problem sobie narobiłeś. A pieniądze leżą. Leżą, jeszcze nie wystygły. Słuchajcie, jeszcze jest taki temat jest taki, czekajcie, odwrócę się do Łukania, że my musieliśmy, wiecie co? Okazuje się, że nie w każdym samochodzie da się założyć hak. Więc dzisiaj Łukasz dzwonił, bo mamy dwa takie na myśli samochody. Nie będziemy wam jeszcze mówić jakie, bo może nie dojść do skutku zakup. Jeden już ma hak elektroniczny, czy elektryczny to się mówi? Na guzika, tak?
Tak.
Sam się wyciąga. A drugi tego haka nie ma. I dzwoniliśmy o hak, ile kosztuje założenie haka do takiego samochodu. No i pan, słuchajcie, jeszcze się zapytał, jaki to jest typ samochodu, tak? O co mu chodziło?
Czy masz szklany dach?
Czy ma szklany dach, bo nie wszystkie modele tego samochodu ze szklanym dachem da się tam założyć hak. To zobaczcie, ile jakbyśmy nie zadzwonili, nie mając tej wiedzy, kupilibyśmy ten samochód, okazałoby się, że nie można założyć hak, to znowu zostajemy z problemem, nie? Bo samochód bez haka. Ile to trzeba wiedzieć w ogóle, żeby kupić samochód? Naprawdę narobiłeś problemu, ci powiem.
Trudno.
Trudno, co zrobić, każdego szkoda.
Wiesz, że żyjesz przynajmniej.
No, także my se siedzimy w domu, Łukanio oczywiście przegląda wszystkie oferty. Ja to oczywiście zaczęłam 7. sezon Pamiętników z Wampirem. Nie polecam, dlatego że jest 8 sezonów. Każdy sezon ma 24 odcinki. Naprawdę można się wciągnąć. Strata, znaczy może nie strata czasu, ale zjadać czasu, nie?
Mhm.
No i co? I co dalej? I co? Wybieramy się, słuchajcie, do teatru. Trochę liznąć kultury. Może nam coś w głowie zostanie, ale nie sądzę, nie? Bo to trzeba by było chyba chodzić co tydzień do tego teatru albo codziennie.
Znalazłem.
Co znalazłeś?
O nie.
No namiętnie szuka. Nie liczyłeś na to, żeby sprzedać ten samochód, nie?
Nie.
No. A ja wracałam, słuchajcie, z roboty i właśnie mijałam naszą Hondzinę, jak już nowy właściciel nią jechał. Nawet zadzwoniłam do Łukaszka zapytać się, czy zapomniał relingi ściągnąć z Hondy, ale powiedział, że nie, no sprzedał panu z relingami ze względu na to, że Hondy nie kupujemy już, ponieważ Łukaniu się najeździł Hondą. Teraz kupujemy co innego, tak?
Teraz kupujemy co innego.
Teraz kupujemy co innego, przede wszystkim mamy teraz wytyczne, bo chodzi o przyczepę. Teraz naprawdę głównie chodzi o przyczepę. No nawet ostatnio jak z Bałtowa wracaliśmy tymi wąwozami, tam było pod górkę, nie?
No.
To kurna, powiem wam, że ledwo jechała. Ledwo jechała. A jakby była zima i tam by ślisko było,
To by jeszcze bardziej ledwo jechało.
to jest, to nie wiem, czy by w ogóle jechała.
Ale ładna
To by się ślizgała.
Bogatynia.
No i co? Jak tam po tym, na zlocie? Podobało ci się po zlocie?
Podobało mi się bardzo.
Powiem wam, że bardzo fajnych ludzi poznaliśmy na zlocie. Świetnych. Dawno się tak nie ubawiłam, nie?
Zabawa 3 dni.
No, to była normalnie zabawa, cały czas zabawa, odkąd się otworzyło oczy, słuchajcie, aż do zamknięcia to były cały czas zabawa. Ludzie naprawdę do tańca i do różańca. Zresztą na zloty w ogóle, ogólnie chyba przyjeżdżają fajni ludzie, no bo jednak takie zloty to polegają na tym, żeby się integrować, nie? A nie się dzieci zamykać w tych przyczepach albo w kamperach. Więc naprawdę zloty są fajne. Teraz już będziemy się szykować na następny zlot. W ten weekend nigdzie nie lecimy. Wyjątkowo odpoczywamy. A zresztą też samochodu nie mamy, więc musimy najpierw samochód kupić, nie?
Jakiś tam mamy.
Taki wiesz, wiecie, zapasowy mamy, ale na takiego docelowego to nie mamy. Więc szukamy samochodu i w przyszłym tygodniu chyba trzeba będzie kupić samochód, nie? No i trzeba będzie oczywiście dołożyć, no bo to nie wiem ile tutaj jest, 5 zł? Nie, może 6,50. Także trzeba będzie coś dołożyć do tego samochodu, więc skrobiemy, skrobiemy, słoiki trzeba z ogródków wykopywać. Tylko taki mróz to nie wiadomo, czy ten, Wiecie, co nam się dzisiaj, wiecie, co nam się wydarzyło przez wichurę? Kiedy ta wichura była? We wtorek, jak ty byłeś w robocie chyba, nie?
No.
Ja nawet nie słyszałam, ale była taka wichura, słuchajcie, że u nas mamy ogromnego grilla gazowego i wiecie, że ta wichura go zepchnęła z tarasu? Bo mamy taras na delikatnym podwyższeniu, normalnie go zepchnęła z tarasu i o, wrzucę wam zdjęcie tego grilla, jak leży, bo zrobiłam telefonem, nie? Wrzucimy to zdjęcie?
Da się.
No, wrzucimy to zdjęcie, to wam pokażemy, jak normalnie wichura, to jaki musiał być wiatr, jak grill był z butlą gazową, pełną czy nie? No może nie pełną, ale był tam gaz.
Gaz był.
Był gaz. Jaka musiała być wichura, jak zrzuciła nam grilla z tarasu. Mamy takie delikatne podwyższenie, także tyle. I co? I szukamy dalej samochodu, słuchajcie, żeby móc podróżować. Także kończymy. Słuchajcie, jak nas oglądacie i chcecie nas dalej oglądać, to oczywiście zapraszamy do subskrypcji, do lajków, do komentarzy. Uwielbiamy wasze komentarze. Staramy się na wszystkie odpowiadać. Są świetne. No niektóre nie, ale to jest, wiecie, podobno się nie wybiera, ale wszystkie komentarze są przez nas czytane i odpowiadam na te komentarze wraz z Łukaniem. Także słuchajcie, do zobaczenia. My kończymy tego vloga, te pierdolety, bo teraz gadamy o pierdołach, ale chcieliśmy wam powiedzieć o tym, że zmieniamy samochód. Myśleliśmy, myśleliśmy, Łukaniu ogłosił, nie spodziewał się, sprzedał go od razu, pan przyjechał, zabrał, więc jesteśmy teraz na etapie szukania samochodu. Może jakieś podpowiedzi, to też by były mile widziane, nie? Na pewno to musi być duży samochód, no i to DMC musi mieć też spore, bo nasza przyczepa ma 1700, tak?
Mhm.
No, także słuchajcie, jest w czym szukać. No i ten hak musi być koniecznie, bo to też jest ważne.
Nie musi być, możemy sobie założyć.
No dobrze, tylko że musimy kupić taki samochód, żeby można było hak założyć.
No tak.
No, także tyle w tym temacie. Ponudziłam i teraz będę kończyła, nie? Czy nie? Czy będę coś jeszcze gadać? No nie, ale ja nie mam nic ciekawego do powiedzenia, to będę kończyła, nie?
No to kończ.
No, Łukaniu jest po prostu zafascynowany szukaniem. A ty jutro masz czym do roboty jechać? Jakiegoś bierzesz sztrucla. Jedzie jakimś parchem do roboty. No dobra, słuchajcie, no to do usłyszenia. Mam nadzieję, że się w tym tygodniu odezwiemy, mimo tego, że nigdzie nie wyjeżdżamy. To mam nadzieję, że się odezwiemy. Weekend mamy w planach teatr, żeby liznąć kultury i może jakiś balecik, nie? Może nas ktoś zaprosi.
Może.
O, zobaczymy. My jesteśmy wolni. Wyjechać to nie wyjedziemy, bo nie mamy czym ciągnąć przyczepy. Także do zobaczyska i do usłyszenia. Trzymajcie się. Strzałka.